Przedstaw się proszę, kilka słów o tobie, jakie masz zainteresowania.
Nazywam się Aleksandra Pierzga, mam 20 lat, pochodzę z Wrocławia. Studiuję biotechnologię na Uniwersytecie Wrocławskim, jest to mój drugi rok. Interesuję się modelingiem. Zaczęłam podróżować, pracować za granicą. Czynnie uprawiam sport, biegam, trenuję na siłowni, wszystko co jest związane z aktywnością fizyczną.
Kto cię zainspirował do wzięcia udziału w konkursie? To były twoje plany już od dłuższego czasu?
Właściwie to zdecydowałam się to zrobić podczas kwarantanny. Byłam troszkę znudzona, szukałam nowych inspiracji, nowych zajęć i zobaczyłam, że jest casting. Stwierdziłam, że wezmę udział. Nikt mnie nie zainspirował, ani żadna wcześniejsza miss, ani moja rodzina. Sama zadecydowałam.
Masz jakąś ulubioną miss z poprzednich roczników?
Szczerze mówiąc nie. Na początku znałam tylko jedną miss, czyli panią Wachowicz, bo oglądałam kiedyś jej programy telewizyjne. Szczerze mówiąc, każda miss jest dla mnie wyjątkowa, każda jest inna, nie mam swojej ulubionej faworytki. To tak samo jak piosenkarze, tancerze, celebryci. Każdy ma coś wyjątkowego i nie jestem w stanie wybrać.
Jaka według ciebie powinna być przyszłą miss i jaką ty byś chciała być, jeżeli przyjdzie ci nosić taki tytuł?
Dobra miss powinna być przede wszystkim dobrym człowiekiem, dbać o siebie, być szczęśliwa. Jeżeli człowiek jest szczęśliwy, daje szczęście innym. Jeżeli jest smutny, niepewny siebie, to widać. A nawet jeżeli chodzi o ten casting, widać, która dziewczyna jest pewna siebie, która jest w stanie dać wiele innym, która nie do końca. A więc tak, dobra miss powinna być dobrym człowiekiem, z dużą energią, planami, aktywnym człowiekiem. <laughs>